Siemaneczko, z tej strony BeNeK, witam was serdecznie w powrót do Sunset Overdrive. Misja główna rodzice Maxa, więc zaczynamy. To musiałem sobie chwilę poświęcić takich 15-20 minut na przypomnienie strików.
Dotarłem do wieży w miasteczku Mogłeś mnie ostrzec, że roi się tu od parchów.
O! Dobra, mamy też...
Niby skąd miałbym wiedzieć? Po nocy grozy rzadko kiedy gdzieś wychodzę.
Dobra.
Chociaż to ma sens. Wystarczy zabezpieczyć parter, a całą przestrzeń powyżej ma się już dla siebie.
Na szczęście miałem kilka takich ciekawych rzeczy, które mogę zdobyć. A, to ja pamiętam tę dziwną misję chyba. Tak mi się bynajmniej wydaje, że to jest to.
Muszę odlecieć wyżej. Podlecieć wyżej.
No.
Podlecieć! To właśnie miałem na myśli. Tak, jasne.
Dobra.
Wiedziałem, że to nie będzie tak proste jak naciśnięcie guzika od windy.
Dobra, i zobaczymy.
Wygląda na to. To się uda. Muszę tylko znaleźć coś, że... Dziękuję bardzo.
Dobra. Jadę w tą stronę. Teraz co? Teraz co ja tu muszę zrobić? Muszę się udać w tamtą stronę, więc musimy wskoczyć tą tutaj. Tu, czekaj, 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 czekaj. Holy fuck. Strasznie się ciężko tutaj coś ogarnia to wszystko. Nie jest takie proste, jak się zdaje. Tak, dobra. Kolejny harpun. Mówię, zwłaszcza jak się nie grało Zwłaszcza jak się nie grało tyle czasu w daną grę, to jest tragiczne. Wszystko musicie od nowa się uczyć w ogóle, nie?
Dzięki, parchy! Wasza eksplodująca szmacianka śmierci ukoiła moje zmysły.
No. Więc możemy tutaj przetestować. Pod E mam te właśnie przyspieszenie. Dzięki temu mogę sprawdzić, co się tu znajduje. Dobra, na razie nie potrzebujemy HP. No bym nie miał problemów. W ogóle pod siódemką mam amunicję. Dobra.
Ta barykada do solidnych nie należy. Koronny przykład parchatej pomysłowości. Na pewno jest jakiś sposób, żeby ją zniszczyć.
Dobra, i tu muszę się dostać pod tą stronę. Możemy spokojnie użyć tego E. No dobra, muszę sprawdzić. Co zejdę tędy. Dobra, mam wszystko pełne, więc mogę iść dalej. Mówię, liczę na to, że w końcu przejdę Sunset Overdrive.
Hej, Sunset City! Pijcie Overcharge! Orzeźwia, dobrze smakuje i rozwesela, jak ja!
Będę mógł zacząć po raz kolejny grać w kolejne gry, które mają sens. Trzeba się trochę skupić.
Wszyscy inni piją Overcharge, a ty? <laughs>
Drogi!
Dobra.
Tak, brawo ja!
Okej, elegancko.
Czy ktoś może mnie obsadzić w remake'u Gymkhaty?
Czego potrzeba do wspinaczki?
Elegancko.
Tlenu! A Overcharge ma dwutlenek węgla! Dwutlenek, czyli dwa razy więcej tlenu!
Dobra.
Dobra. Trochę spóźnione. Ale to nic. Dobra. Czterech uleczyć. Mamy kolejnym. Z góry mamy też coś jeszcze, więc być może to nam się też...
Załamująca łamigłówka.
No bardzo, nie? Ciekawe, czy tu mamy coś jeszcze. Dziwne, powiem wam szczerze. Bo teraz tak, tutaj mam z tej strony.
Hej, zdobyłem kilka nowości.
Tu mam tak.
Znajdź mnie, to dobijemy targu.
Dobra, zobaczymy.
Hej, zabijasz masę ludzi, ale się nie martw, nie powiem, o ile napijesz się overcharge'u. <laughs>
Dobra. Masakra. Czy to nie będzie działać tak? To jest, podoba mi się, że to jest taki aim jest w miarę jest sprytny, nie? Że ten aim tutaj w tej grze jest tak dobry. Praktycznie można spokojnie sobie...
Umarł tak jak żył, jako totalny frajer.
No dobra. Okej, super. Praktycznie oprócz kilku ciekawych takich trików, to tak naprawdę no dostałem niezłe wciry. Tak to określę, to co teraz mam tutaj strzelić? No dobra. Nie! Holy shit, poważnie. Gdzie trafiłem? Od tej strony. Nie, no kurde.
Zanim człowiek zacznie żyć naprawdę, najpierw musi kilka razy umrzeć.
Aj. To jest właśnie to, jak się... Dobra, 7.
Zaczynamy!
Zabijałoby się ich szybciej po overcharge'u. Tak tylko mówię.
Tu też mieli swoją jakąś...
Jestem mistrzem wśród zabójców! Barykad!
Co teraz tutaj? W takim razie.
Chybił o tyle.
Aha. Udącz harpun. Aha, dobra. Czy nie, no chyba będzie dobrze, nie? Tak mi się bynajmniej wydaje.
To nasza ziemia! Kto to kurwa jest?
Jakieś osoby.
Czas na nieco ekstremalnej przemocy!
Oczywiście trzeba pamiętać, że to są przekleństwa na poziomie no, dość mocnym.
Wygrywa! O to chodzi!
Czego tak nie nienawidzę jak parchów.
Nie chciałbym zginąć. Bo wiem, że można.
Ale ten aim w tej grze jest zarąbisty, nie? Nie wiem jak wy, ale mówię, tu mi się podoba. Ten aim tutaj jest rewelacyjny. Chyba to wszyscy, nie? W sumie tak też mogłem ich pokonać. Jest chyba najszybciej można i tak pokonać, nie?
Ani śladu schronu.
A,
Musi być w wyższej wieży.
bo dostałem tego. To rewelacja, no to lecimy teraz do wyższej wieży.
Hej, gadałem z lekarzem. Mam złe wieści. Umrzesz. <laughs> O ile natychmiast nie napijesz się overcharge'u.
Hej, parchy! Idę po was! A może nie powinienem się zapowiadać?
Wow.
Czas zobaczyć na tył.
Wow. Te przyspieszenie mi się podoba.
Czas sprawdzić schron. Tylko proszę, nie chcę się natknąć na jakiś obleśny seks.
No dobra. Rewelacja. Możemy zobaczyć schron. Musimy uratować rodziców.
Dyktafon. Ostatnie słowa rodziców Maxa? Przekonajmy się.
Mamy intruza.
O cholera. Patrz na te wszystkie fanty! Muszę posłuchać nagrań z dyktafonu, zanim wrócę. Max musi się dowiedzieć, co się stało z jego rodzicami.
Dobra, to wiemy, że to jest tutaj. Ja chcę pozbierać wszystko.
Okej. Zobaczmy.
Mam go!
Max, jeśli to słyszysz, to znaczy, że żyjesz. Szkoda. Razem z matką jedziemy na Bahamy. Wypłaciliśmy twoje oszczędności, żeby mamusie było stać na szampana, a tatuś nie musiał pracować. Życzymy powodzenia. Przy okazji, próbowałeś już nowego napoju Overcharge? Powinien ci posmakować.
Przynajmniej ten kozi frędzel zostawił wiadomość. Teraz Max nie dość, że jest biedny, to jeszcze sierota. Musimy mu powiedzieć, że ciała jego rodziców znaleźliśmy w wannie.
Wracaj już. Zastanowimy się, jak mu to delikatnie powiedzieć.
Jesteś pewien, że teraz twoi przyjaciele będą cię słuchać?
Poważnie.
Jasne. Dzięki tobie myślą, że to ja zrobiłem te wszystkie wspaniałe rzeczy. Jesteś jak współczesny Cyrano de Bergerac.
Nie mam pojęcia, co to znaczy.
No oczywiście mam na myśli sztukę, a nie prawdziwego Cyrano.
Nieważne! Mogę być kimkolwiek chcesz, o ile tylko dostanę to śmigło.
No właśnie, bo ogólnie bardzo do nich i oddać rzeczy, do których powinny być.
Jego rodzice żyją, ale są kutasiarzami większego kalibru. Zabrali jego pieniądze i zostawili go na pewną śmierć.
Ta. <laughs> Ja przekażę wieści.
Tak! Wolność! Dzięki, Sam. Najlepsza wiadomość, jaką mogłeś mi przekazać.
No. Czyli jakoś 90%. Aha. No. Kontynuuj. Brawo. Rewelacyjna misja.
Hej, Sam! Mamy uwierzyć, że dokonałeś tego wszystkiego w pojedynkę? Myślę, że potrzebujesz pomocy.
Kogo obchodzi twoje zdanie? Żaden z was nawet nie ruszy dupska, gdy Heros wychodzi na miasto, po to tylko, by przynieść wam jakiś bezużyteczny szmelc. Nie wiem jak was, ale mnie to rusza.
Uuu.
Teraz także i ja chcę stać się bohaterem. Możemy to zrobić. Razem. Będzie się trzeba starać.
No dobra. Dzięki wielkie za to, że byliście na live'ie. Że, na live'ie, sorry, na nagraniu. Że obejrzeliście to. I widzimy się na kolejnym odcinku. Bye bye.